Szczęść Boże, ksiądz Bartłomiej Król, sercanin, wychowawca w Wyższym Seminarium Misyjnym Księży Sercanów w Stadnikach. Seminarium jest kolejnym i najważniejszym etapem formacji, kształtowania serca i umysłu młodego człowieka, który rozeznał w swoim sercu, że chce być księdzem w Zgromadzeniu Księży Najświętszego Serca Jezusowego, że chce być zakonnikiem w tym zgromadzeniu. Tak jak powiedziałem, to kolejny etap. Ja tak troszeczkę żartobliwie, patrząc na różne etapy, te trzy podstawowe etapy formacji początkowej, nazywam je w ten sposób, że jeżeli chodzi o postulat, jest to takie przedszkole zakonne. Z przedszkola idziemy do zerówki, to już jest taki bardzo poważny etap, gdzie młody człowiek składa pierwsze śluby zakonne i z zerówki, jak przystało na dobrego ucznia, idziemy do szkoły. Więc seminarium jest taką szkołą, gdzie kształtuje się intelekt, umysł, bo zdobywa wiedzę, ale również, co najważniejsze, kształtuje się nadal i serce, i swoje człowieczeństwo. Dwa pierwsze lata w seminarium to jest studiowanie filozofii, a cztery kolejne to jest studiowanie teologii, po to, aby ze zdobytą wiedzą głosić to, czego naucza Kościół. W tym kształtowaniu nie można zapomnieć o tym, że przede wszystkim kształtujemy i chcemy poznać nasze serce, nasze człowieczeństwo i ukształtować je na wzór serca Jezusowego, bo mamy być sercanami, czyli ludźmi według serca Bożego. Dlatego to jest taki bardzo ważny i bardzo też wymagający wymiar formacji, czyli wymiar przygotowania się do tego, by później już żyć i darem kapłaństwa, i darem życia zakonnego. Jeżeli chodzi o rozeznawanie, czyli o patrzenie w swoje serce, czy rzeczywiście Pan Bóg obdarzył mnie powołaniem, to nigdy nie jest tylko i wyłącznie indywidualne zadanie młodego człowieka. Rozeznawanie powołania dokonuje się zawsze we wspólnocie, czyli w dialogu. Ja i Pan Bóg, ja i wspólnota Kościoła. Dlatego seminarium jako wspólnota formacyjna ma za zadanie pomagać młodemu człowiekowi w tym procesie rozeznawania, czyli utwierdzania się, że zostałem obdarowany powołaniem lub czasami jest to bardzo trudne, zdecydowania, że to jednak nie jest moja droga. Tym, co jest przepiękne w seminarium, to jest ten wysiłek i trud poznawania siebie, poznawania swojego serca, to jest trud zdobywania wiedzy. Seminarium, przynajmniej jeżeli patrzę na moje doświadczenie, bardzo często było dla mnie zaskoczeniem od strony Pana Boga, od strony intelektualnej nigdy nie spodziewałem się, że będę studiował takie rzeczy jak teoria poznania czy logika.
Z nigdy nie wiązało mi się to w mojej głowie z tym, że to ma mnie przygotować do kapłaństwa, a później na pierwszych latach teologii czasami się zastanawiałem, czy ja rzeczywiście wierzę w Pana Boga, bo takie różne nowości odkrywałem. Ale później z biegiem lat, z pomocą wykładowców, wychowawców, zobaczyłem, że wszystko to, co dzieje się w seminarium, od tych rzeczy bardzo poważnych, studiowania, poprzez rzeczy bardzo prozaiczne, czyli troski o dom, troski o, o ogród, szacunku do pracy, do drugiego człowieka, przygotowują mnie i przygotowały mnie do tego, by jako ksiądz, jako zakonnik służyć innym ludziom.